Czyli jednak papier nam się przydał. Co teraz zrobisz, Jasiu? Józef znaczy. Po co robotom a może to papier ścierny? Chyba was pogięło. Hej, hej, z tej strony Ćwierćwiero, to jest Machinarium. Szukamy dalej rozwiązania na to, jak wydostać naszą dziewczynę. Trafiliśmy do jakiegoś miejsca dziwnego. O, tu mogę wtyczkę chyba wyciągnąć. O fuck, wlazłem do sracza. No to już po mnie. A, tu jest ta bomba. O kurde. Grubo. Nie, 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 nie dostaniemy jednak papieru. Tu są nożyczki. Nie sięgniesz ich, prawda? Oczywiście, że nie. Useless. Nie, nie odłączysz go też. A teraz? No co za chłop. Dobrze, zobaczmy dalej, co tu się dzieje. Ma guzik. Czyli polecieli gdzieś w kosmos i znaleźli tego starego robota, tak? Do jakiegoś latającego buraka polecieli. No spoko, fajnie, super. I przywieźli go tutaj. No rewelacja, stary. Twoja historia jest... Czyli najpierw musimy się pozbyć bomby. Dobra, to zapalamy światło. Zobaczymy, co się stanie, wtedy będziemy robić rzeczy. Nie, no nie, gdzie do tego sracza? Co cię tam tak ciągnie, cholero? Ciekawe, czy podjedzie jeszcze tak blisko? No podjedzie.
I co teraz? No nic. Ech. No nic się nie zmienia z tym, kurde. Może on może wjechać tutaj do tej łazienki, trzeba to sprawdzić. I tak zdobędziemy nożyczki. Właśnie tak. Mamy nożyczki. No i super. Na co nam one? A, może do tego, żeby uciąć papier. Nie. O, a. Okej. Spoko. Dobra, to teraz musimy... A musimy faktycznie? Sięgnę chyba z tym. Nie sięgnę. Nie no, chłopaku, nie rób scen. Józef. Chyba jeszcze raz musi podjechać. Idealnie. A, tylko teraz trzeba to wyłączyć z prądu. Nie, no gdzie? Co? Czemu? O, idealnie. Mhm. Lovely. No, nożyczki weźmie, nice. Tak, żeby coś było, tak? Okej. Okay. Kurde. Co za uparciów. Wow, ale trzeba się nadreptać w jednym miejscu, co? Czyli jesteśmy przypadkowym jasiem, na którym znęcali się jakieś tam zbiry robociane. Porwałem mu dziewczynę do roboty w kuchni i przy okazji zamontowały bombę, żeby wysadzić jakąś posiadłość. I my ratujemy wszystkich, bo jesteśmy mega. Okej. A ja muszę wyrwać kibel teraz. Dobrze. Jezu, to martwiłem się, że już nie zrobię tego dystansu na czerwonym dywanie. Tak, to taki typowy catwalk po prostu dla mnie, że masakra. Tyle martwej publiczności. Myślisz, że to już wyrwało? Zaraz zobaczymy.
No wyrwało. Czy jednak papier nam się przydał? Co teraz zrobisz, Jasiu? Józef znaczy. Po co robotom a może to papier ścierny? Chyba was pogięło. O, serio, to jest na czas? 1 z A. Fuck, dobra, 1. Dobra, A jest. 2 z B. 2 jest dobrze. 3 z C. Nie zapisałem gry. 4 z D. Pięknie. Pięknie, żebym to rozwiązał, gro. Rozbrajacz odblokowaliśmy. Już teraz nie pójść. No. Już się martwiłem, że spadniemy i będziemy złomem. Okej. No wszystko uratowane dzięki wyrwanemu sraczowi, no to teraz trzeba iść tylko na górę. Teraz już jesteśmy godni, <laughs> żeby tam wleźć. O mój Boże. Fajne dźwięki, super. O, serio? Przecież ja tak bardzo sam w takie rzeczy. O Boże. To ma jakieś rozwiązania dla mnie? Ta, ma, tylko muszę przejść od nowa ten.
Myślę, że odblokowanie tego raz by wystarczyło. Bo ten etap jest strasznie długi, jak na minigierkę to jest bardzo taka nudna. Okej, czyli odblokowaliśmy. Okej, czyli jesteśmy już na końcu, tak? Niedługo ją uratujemy, tylko że what the fuck. Ja chcę zdjęcie. Dobra, to nie będzie nic trudnego teraz. Teraz dwa to ogarnę przecież, tak, kuźwa. Zapiszę grę. I ogarniam tego dupka. Dobra, pokazuje mi mało, że to najpierw idzie tu. Później... Co? Idzie tu. To idzie tu. To idzie tu. Nie, to idzie tak o. To idzie za bardzo. To idzie tak o. Jak to idzie tu, to to idzie tu. Wtedy to idzie tu. To idzie tu. To idzie tu. I jak to idzie tu, to idzie tu. <laughs> Fuck, co dalej się dzieje? Tak o, dobra. Jest! Pierwsze mam odblokowane, super. Teraz drugie. Tu już coś grzebałem oczywiście, więc jest zupełnie inaczej niż było. Fuck. Dobra. To jest albo tak o. Tak o było, no. A to było... Tak o, dobra. Aha. To idzie tego. To idzie tego. Co? Aha, to jeszcze przychodzi tu. Teraz by się zgadzało. I teraz tak. Ty idziesz tu. Ty. Idziesz nie wiadomo gdzie. No nie, no tak nie ma opcji.
No, coś pomieszałem. Fuck. Teraz się uda? Uda się teraz. Dobra. No, współpracuj ze mną, teflonie. Okej. Jestem na tym etapie. Teraz to idzie tu. To idzie tu. Żółtego już nie ruszamy. Ja za cholerę bym tego nie zrobił bez tego instruktażu. Dobrze, że przez przypadek żebym kliknął, kurde, to gówno. W sensie ten podręcznik, który jest mi bardzo za drogi. Fuck yeah. Aha, no tak. I już. O, mamy kabel. Fajnie. I teraz musimy to gdzieś podłączyć, tak? I no gdzie? What the fuck? Skąd ja mam wiedzieć, co ja mam mu znaleźć? A my dla niego pracowaliśmy. O proszę, to taka historia. Okej. I nas wciągnęło na śmieci na wysypisko. Wtedy, no tak, to ma sens. I oni chcą jego wysadzić. To jego królik, znaczy miś. Zawinął ją do kuchni. Dobra, no to co? Podłączmy to do siebie, tak? No właśnie. O mój Boże. Dużo tych minigierek jest. Wow! Aha, dobra, teraz steruję myszką, okej. Potrzebujemy klucza, to jest nasze życie, dobra. Fucking. Aaaa!
Dobra, damy radę go wyratować. Z tego dziwnego wirusa. Dawaj, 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 dawaj. Mamy klucz. <laughs> Śmieszna jest ta gra. Jest trudna. Jest naprawdę trudną grą. To chyba dla dzieci ogólnie, nie? Nie, nie chcę życia. Mam pełne życie. Możesz mi skoczyć, czarny, czerwony, znaczy potworze. Yeah. Tak jest, nie ma was. Widzę, że to jakiś labirynt. Zero śmierci, proszę państwa. Kurde, no to tego była mapa. Aha. Dobra. A może wszystkich mam zniszczyć? Okej, to ma sens. Tak, to nie jest licznik jakby moich tych, tylko muszę zniszczyć jeszcze 28 tych wirusów. Spoko, to luzik. Jeden! Został tylko jeden! Jak mu się dobrać do dupy teraz? O, jest! Rozwaliwszy się. Naprawiwszy szefa. Naprawiacz. <laughs> Proste. Mhm. Czyli walnąć tą gwiazdkę trzeba. O, dostaliśmy żarówkę, super. Hit. I wrócił do swojej roboty, czyli nic nie robienia. <laughs> Dobra, zrobimy to teraz. O, nice. Możemy tu uciec tym jakoś? Chyba nie. Tu jeszcze coś jest. O mój Boże. 70108.
A to co to jest? Nie wiadomo. 70108. 7. Aha. 7 0 108. Okej. Dum, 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 dum. Świetnie, to szybko rozwiążę. Jestem taki muzykalny przecież. Dobra, do windy, bo nie znam melodii.
Idziemy.
Może później jeszcze będą jakieś podpowiedzi do tego, bo jak na razie to idzie mi to strasznie ciężko, żeby to rozegrać. Ale najpierw pójdziemy uratować dupencję. A później polecimy na tamtą planetę i będziemy szczęśliwi i weseli. Ważne, że mamy żarówkę, więc idziemy tu. Później rozwiążemy zagadkę melodyjną. Tego. Fuck, i teraz jak? Nie, coś namieszałem już. Fuck. Muszę zobaczyć ten wzór. Tak, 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 dobra. Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. O! Właśnie o to mi chodziło. -1. Gdzie trafimy teraz? A, to tu jesteśmy. Dzieci se pływają i rdzewieją. Gubki. Dobra. A to wszystko jest tak połączone obok siebie, ale beka, to ja nie wiedziałem. Potrzebujemy klucza, to na pewno. Wkładamy młot. Pytanie, czy to jest klucz do tego, czy nie? No chyba jest. Nie, to nie jest ten klucz. To jest klucz do tego czegoś w windzie. Pięknie. Co to jest? Jakiś zamrażacz. Okej. To będzie proste.
Podoba mi się to, jak wszędzie śmieci, tak jak se chce. Au revoir! Okej, co teraz robisz? A, to jest drabina. Okej, spoko. Cześć, baby. Juhu! <laughs> Juhu! Ratownik. Mhm. Mhm. Fuck, no i teraz tą melodię trzeba ogarnąć. Tym, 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 tym. Dobra, jest tego 5. Ona tu ogarnie coś z tym, tak? Nie, nie ogarnie nic, będzie stała jak ta paruwa. No spróbujmy jeszcze raz. Czy ja mogę to rozwiązać jakoś? Oczywiście, że mogę, ale muszę przelecieć kluczem wszystkie pająki. Czyli wszystkie sekrety pewnie wcześniej, które były w grze, to też były w tej książeczce. Nice. Dobrze wiedzieć. Dajcie mnie już do dziurki z klucza, proszę. Tylko żebym nie umarł nigdzie jeszcze głupio. Jest! Koniec! Klucz! To trafia do dziurki. Tak jak być powinno. Dawać mnie tutaj. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 1, 4, 2, 3, 5, 2, 3. 1, 4, 2, 3, 5, 2, 3. Ni cholery. Zdjęcie. <laughs> Głupie. No działaj. Dobra. Dobra, mam. Dzwonię. Huhu! Pięknie, zgarniaj te gwiazdy i spadamy. A, bo musimy współpracować. God damn it. Dobra. Fuck, jeszcze raz.
O, i hit. Idziemy stąd. I odlatujemy. Jojo. Jaka przyjemna gra. Pofrunęli sobie. I będą mnie żyli robocim nieżyciem do końca nieżycia robociego. Uciekinier. I the end. <laughs> No i spoko. Taka giera, nie? Fajna. Tylko że zawsze mi się wydawało, że to jest giera dla dzieci tego typu, a jest tak skomplikowana, że się napociłem przy niej strasznie. A w skali Cwira to jakieś takie 5 na 10? 6 na 10? Bawiłem się dobrze, było śmiesznie. Krótka, przyjemna. Bardzo fajna animacja, muzyczka miejscami nużąca, no ale trudno, skomplikowane bardzo zagadki miejscami, przynajmniej dla mnie. No i fabuła jak fabuła, nie? Co można było więcej o tym z tego oczekiwać? Jest jeszcze oprócz Botaniculi i Machinarium. <laughs> Jest jeszcze porost, czy coś takiego? Samorost, saporost, coś w tym stylu. Jak to będę kiedyś miał, to pewnie też nagram. I co, i na razie tyle, no. Szybka, krótka przygoda. Jak się podobało, to lajkujcie, bądź subskrybujcie, zaznaczajcie dzwoneczki, udostępniajcie i do zobaczenia w jakiejś innej serii. Au revoir. Halo. I zabiorę mu białą. <laughs>